Hejka wszystkim, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Jestem Marta, to jest Magda, czyli Sonikoholiczka i dzisiaj będziemy robić Aronowi spa.
Hej.
Wybieramy mu kantar, ale musisz <laughs> przejść.
Przejdę.
A dobra, i ja już patrzyłam wcześniej na kantary i w sumie waham.
Ty wiesz, jakie masz?
Nie no, ja się waham między dwoma, bo mi się podoba ten z nowej kolekcji i
Ej, on już znowu spadł.
jeszcze mało go pokazywałam w filmach, ale z drugiej strony to jest mój ulubiony kantar. Ale on był tak często w filmach, że może wezmę.
Ja bym wybrała już ten. Nie, mi się ten brązowy nie podoba.
No dobra.
Nie podoba mi się.
Mi się on strasznie podoba.
W ogóle.
Najlepszy mój kantar. Szczególnie właśnie ten.
Lubię taki zestaw, kolory, takie na przykład siodła i ogłowia, ale jakoś kantar chyba mi nie siedzi. Ale ten jest mega ładny.
Mi bardzo się... Dobra, wezmę ten. On jeszcze ma w ogóle chyba ten breloczek.
Kot dalej śpi.
A tutaj kiciuś. W ogóle jak otworzyłam pakę, były dwa koty, ale jeden wyskoczył, bo ten drugi się boi ludzi strasznie. Dobra, możemy go przymknąć. Będzie miał noc. On jak będzie chciał, to sobie otworzy. On umie.
Tak?
On umie to otworzyć z góry i wejść do szafy, więc ja muszę ją na klucz zamykać, bo on sobie otwiera i włazi mi do tej szafy i włącza alarm w stajni przez to.
Serio?
No, to są sprytne. O Jezus. Ciasny ten kantar, jeszcze nie wyrobiony.
Koń harczał na ciebie.
Nie mogę tego. Ja nie umiem ubierać kantara.
Wzięłam mu derkę pod kolor chyba. Też nie wiem, to jest czarna chyba.
Dobra. Nie mam czarnej derki chyba. A może mam i nawet nie wiem. Gdzieś może jest. Nie, możesz tam wziąć po prostu spod boksu i zanieść pod siodlarnię, znaczy pod myjkę.
Idziemy, ale to jest ciężka skrzynka.
Pójdziemy do siodlarni i może w siodlarni będzie po prostu. On ma taki gęsty, piękny ogon.
Posprzątam.
Serio, on ma ten ogon, jakby odciąć ogon od fryza i przyczepić jemu. Tak wygląda. Ma taki gęsty. Ta odżywka już nie psika.
U siwego była prawie cała.
No, wiem, wiem. Chcę ją po prostu zużyć całkiem. No bo ja i tak to wyrzucę.
Mogłaś liczyć ilość psiknięć. Będziesz tak w montażu.
Ona już ledwo...
1, 2 do 100 albo więcej.
200.
On się nie skończy, jak nazwać teraz.
Serio, ona się nie kończy. Ledwo psika, cały czas leci. Ale chyba już koniec jej żywota.
O, już?
Dobra.
Koniec. Brawo.
W sumie chyba powinna się trochę zastawić na chwilę tę odżywkę, nie? Czy nie?
Ja zawsze od razu czeszę.
Dobra. Ja w ogóle Aronowi bardzo rzadko czeszę ogon, bo tak na co dzień w ogóle tego nie ruszam, bo słyszałam, że jak się często czesze, to się wyrywa za dużo włosów i potem ten ogon wygląda gorzej o wiele. Nie powinno się często czesać ogona. I ja mu tylko czeszę podczas jakiegoś spa albo przed jakimiś zdjęciami, do jakiegoś filmiku czy coś.
No niby tak, ale ja zawsze jak czeszę, to ja skręcam ogon i wtedy jak go czeszę, to praktycznie w ogóle nie wyrywam włosów, bo szczotka jest bez włosów i mogę czesać za każdym razem. Tak po prostu cały zakręcam, cały, cały, tak kręcę i później od końcówek i odkręcam i on w ogóle nie szarpie nigdy.
Jak? Aha.
I nawet tak właśnie jak ktoś w stajni jest, to zawsze pokazuję. I ostatnio widziałam, że ktoś tak robił na TikToku i mówię, ktoś czyści moim sposobem. Pewnie sam na to wpadł, bo to nie jest jakieś nie wiadomo co odkrycie, ale działa. No bo na przykład na jakichś takich odznakach to w ogóle nie możesz czesać szczotką. Musisz ręcznie rozplatać.
No ja jedynie co robię, to wyciągam palcami jakąś słomę, siano i takie rzeczy i psikam odżywką.
No, to tak.
I ewentualnie taką miękką szczotką z taką, wiesz, jak tutaj, to ogon przelecę.
Jedynie kiedy nie czeszę, to nie czeszę w takie dni, jak ogon jest mega brudny, na przykład jest cały z błota, poklejony, mokry, bo to nie ma sensu, bo tylko będziemy jakby wyciągać i rozciągać też mokry włos, więc lepiej odstawić, on się obsypie to błoto i później wyczyścić.
Ale ja w sumie widzę różnicę po tym, że ja tak rzadko czeszę ten ogon i unikam tego.
Bo szkoda, szkoda.
To on ma gęsty bardzo.
No bo to też nie ma sensu, ja też nie czeszę za każdym razem. Jak widzę, że jest w takim stanie, że już by się przydało, bo szkoda. To Aronek, zimno ci, ja cię tu opatulę.
Ma strasznie poplątane.
Żeby ci było cieplutko.
Widzowie, tak nie robimy. To jest bardzo ryzykowne. Ale ja jestem dorosła i jak umrę, to ja umrę.
Mam 18+.
Tak, ja mogę ryzykować, wy nie jesteście na pewno, znaczy podejrzewam, że większość z was, więc nie możecie tak robić. Nie bierzcie przykładu z pato influencerów. Rozczesałam Aronowi ogon, więc teraz przydałoby się go przyciąć.
Jak on się patrzy, co ona będzie robić.
No tak, mam nożyczki.
On patrzy, czy na pewno 2 centymetry, wiesz, jak fryzjerka. Jak to jest tylko końcówki?
On mówi, o nie, ona znowu ma nożyczki, znowu będę jak głupek wyglądał. Nie no, ogon się powinien być chyba dotąd, nie? Do pęcin jakoś.
No jakoś tak, no. Ja ci będę trzymać ogon.
Współpraca.
O, poszły.
Krzywo trochę,
Jedno cięcie. Jak to mistrzowskie cięcie był taki program?
ale jest git.
Czy możesz zrobić?
Tak, to ja właśnie, ja jestem fryzjerem najlepszym.
Wyzwanie dla ciebie.
Ja w tym programie będę udział brała.
Był taki program.
Trochę krótki ten ogon zrobiłam, ale trudno.
Nie, dobry jest.
Nie? Dobra.
Sportowy kucyk.
Chodź, kucyk, w drugą stronę się przesuń.
W 2014 mówiło się szport kuc.
Że co?
Szport kuc się mówiło. W 2014. Jak ktoś miał takiego kucyka.
Chyba nawet dawniej mi się wydaje.
Co?
Mi się wydaje, że to było jeszcze wcześniej.
Dawniej? No nie wiem, ja kojarzę 2014 wszyscy. Mam szport kuca.
Może.
Szport kuca. Trochę dziwnie to brzmi, nie? Jak teraz.
Bo to po niemiecku.
Ta? Ja nie mam, nigdy nie miałam niemieckiego. <laughs> W życiu.
Dobra, Aron.
Ale tak wszyscy mówili. Ale oni tak bardziej pisali po polsku, że szport, szporty.
Aron chyba
Dobra, już.
nie chce tego. Patrz.
Grzywy nie chcę.
Bo on wie, jak ja obetnę grzywę.
Ale mu się podoba ta grzywa.
Ja zawsze mu krzywo obcinam grzywę, ja nie umiem tego robić. I on już wie po prostu, co się święci, że będzie wyglądał jak, nie wiem, oszołom.
To nie wyłapuje tych z tyłu, co gadają? Ten mikrofon?
Nie powinien, ale pewnie nie aż tak bardzo.
Aha. Aha.
My nagrywaliśmy na Kawaliadzie na tych mikrofonach i był tłum ludzi i nie było jakoś bardzo.
Aha, okej.
Normalnie chodziłam, gadałam, było słychać.
No.
Niech będzie.
<laughs> Nie, ja to wyrównam.
To jest proces. To zawsze tak jest.
To najlepiej by było przerwać mu tą grzywę i wyrównać, ale no Aron tego nie przeżyje.
Ja czasem widziałam takie TikToki, że ktoś dosłownie tak na raz, dwa, trzy i grzywa była prosta. To jest taka umiejętność.
No fryzjerzy, co mają swoje konie, to sobie tak mogą robić.
No, dosłownie na dwa, dosłownie trzy machnięcia nożyczek i grzywa równiutka jak od linijki.
Ja uważam, że jest dobrze. Jak na mnie jest naprawdę dobrze. Ja zawsze robię takie falowane wszystko cięte.
To słabo widać też w tym świetle ogólnie.
To dobrze, że słabo widać w tym świetle.
Więc, bo tu na przykład cień spod spodu oszukuje, czy to jest grzywa, czy nie, a to jest cień. Więc mi się wydaje, że jest git.
Mi się wydaje, że jest jak na mnie git, ale ogólnie średnio.
Wydaje, że... Ja nie wiem, myli ten cień.
Tylko strzałkę tak naprawdę. Daj nogę. Ups.
Tutaj to spa dużo szybciej idzie, bo on rzeczywiście cały czas stoi. Jak się go postawiło, tak stoi.
No. I ostatnie. Ja to robię tylko po to, żeby mu nie gniły strzałki. Ogólnie innego celu nie widzę w tym. Możemy jeszcze Aronka posmarować. Bo widziałam, że ma takie strupki brzydkie na szyi.
No tutaj ma.
No, czemu ja tego nie mogę zakręcić?
Gdzieś się tutaj przyciął.
O. No, on ma ten, takie, nie wiem, na rany jakiś krem z Horseline'a. Pamiętajcie, kod ARON10 w Horseline'ie. Gdzieś jeszcze? Ja widziałam gdzieś tutaj chyba coś.
Nie, ja widziałam tylko to.
Nie, tylko to.
Ja tylko to widziałam.
Dobra. Smarujemy. I
Przydałaby mu się naklejka dzielny pacjent. Nie dość, że...
ogólnie ta odżywka z Overhorse'a daje słaby efekt strasznie.
A co jest brokatowe?
No. Oj. Oj.
Ale wszystkie te brokatowe są jakieś takie, ja nie wiem. Jeszcze mam też do przetestowania.
No właśnie nie, ta z Efola. Testowałaś ją czy nie?
Nie.
Ona ma tak mocny brokat, że jego widać z odległości. U mnie na TikToku na pewno jest TikTok, jak ja wypsikałam Arona tam odżywką. Jest taki TikTok, gdzie on jest cały na różowo I ma różowe kopyta nawet, bo mu przykleiłam.
Aha. Aha, to chyba widziałam.
No to on się sobie błyszczy i ten brokat naprawdę widać.
Aha.
To jest tam z Efola zrobione.
No ja teraz mam jakieś tam mgiełki brokatowe, ale jeszcze nie miałam okazji ich testować.
No tą odżywkę z Efola wycofali na jakiś czas, jak wszedł ten przepis o brokacie, że ekologia, Unia Europejska zakazała coś tam, coś tam.
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Więc wycofali tą odżywkę, zmienili brokat na ekologiczny i teraz jest z powrotem. I ona jest według mnie najlepsza ze wszystkich.
Aha.
Jeszcze w ogóle super jest z Horseline. To jest super, to jest brokat.
To jest olej do kopyt.
Ale pokażę to na czarnym kopycie, bo tego nie widać na kopytach, które są jasne, tylko na ciemnych. Więc na tym. To w ogóle możesz włączyć lampy błyskowe, będzie lepiej.
Aha, bo to też jest brokat.
To widać super.
Ej, ładne.
No.
To są takie holo, te kolory. Taki kolorowy brokacik.
To daje super efekt. Ale jak ktoś ma na przykład konia, który ma jasne kopyta, to to nie ma sensu, bo na czarnym to super wygląda, a na przykład tutaj mało co widać.
No. No będzie się mienić, ale nie widać, że to jest aż tak brokatowe.
No, a tutaj to jest pięknie.
Mhm.
Szkoda, że masz tylko jedno czarne kopyto, Aron. Co do brokatu, to mam jeszcze olej do chrapek <laughs> brokatowy z...
I teraz wszystkie produkty są brokatowe, nie?
Ta, znaczy to chyba... Czemu to nie idzie?
Taki marketing.
To nie ma większego sensu, to daje po prostu ci nawilżenie. Czemu się zepsuła pompka? Tylko jest... Nie, nie skończył się, to jest prawie pełna butelka, tylko pompka mi się zepsuła. O.
Trzeba sobie radzić.
No. To też widać tylko na ciemnych chrapach, więc u siwego, siwy ma chyba jasne, to by nie było widać za bardzo. Aron ma trochę jasne też, więc wezmę tego więcej może po prostu.
Jaki on jest zadowolony.
On lubi, jak się przy nim robi. Koń atencjusz, on jak przy nim właśnie czyścisz go, nie wiem, po prostu dajesz mu dużo uwagi, to on się cieszy.
O, teraz się obrócił do nas zadkiem.
Chodź tu. Już nie udawaj, że taki nie jesteś. Aron! Ja wiem, że ty nie lubisz ogólnie tego. On bardzo nie lubi. Ale zobacz. Zobacz, jaki będziesz piękny.
No ale tu widać trochę ten brokat. Nie, trochę widać. Ja na przykład brałam tą odżywkę, tą jedną, co miałam z brokatem, to tam nic nie było widać.
А я що робить? А що, мені дивиться, як вона їсть шоколад, я теж може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені теж шоколад. Мені теж шоколад. Я теж хочу шоколад.
Już parę razy testowałam.
Ja jestem ciekawa, czy jakbym mu wtarła ten olej do chrap na przykład na grzywę, czy to by było spoko.
Tylko czy mu nie przetłuściło grzywy?
I dobrze. Bo on ma puchatą, chociaż i tak ta grzywa mu się tak poprawiła. On jeszcze niedawno miał taką sterczącą, a teraz ma kaptur w derce padokowej i cały czas chodzi w tym kapturze i mu tak ładnie się przyklepała i jest taka na jedną stronę. Super teraz ta grzywa wygląda, a wcześniej to jak jakiś szogun wyglądał.
Wydaje mi się, że wszystko już z Aronem zrobiłyśmy, jeśli chodzi o spa.
Ale fajna ta derka, ja chcę taki kocyczek. Kaminciusia.
Grzywka podcięta, kopytka zrobione, wyczyszczone, cały w brokacie.
No, to się błyszczy, elegancki jest.
Więc
Skarpetki ma czyste.
trzeba mu zapiąć pasy w derce, żeby nie spadła.
Derkę ma. Co mu więcej potrzeba?
Wszystko ma zrobione.
Wszystko ma zrobione.
Kąpać go nie będziemy, bo jest zimno, a prać ogona nie ma sensu aktualnie, bo on ma czarny ogon, więc nie widać, że jest brudny.
No. No, nie widać, jest czyściutki.
Co, Aronek, idziemy do boksu. Także widzowie, to by było na tyle dzisiejszego odcinka.
Czekaj.
Zostawcie łapkę w górę, jak wam się podobało. Zapraszam was na kanał Sonikoholiczka. I pamiętajcie o subskrypcjach, ponieważ ponad połowa z was mnie nie subskrybuje, więc jestem oburzona tym faktem. <laughs> Bo serio, serio tak jest, że oglądają i nie subskrybują.
Dużo osób ogląda.
Aż się Aron zadem odwrócił z tyłu.
Podglądacie, bo nie chcecie być ujawnieni.
Tak. Aron jest obrażony i się do was odwraca zadem za to.
No. <laughs>
Dobra widzowie, to na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!
Pa.